Dlaczego niektórzy mężczyźni mają bardzo dużą potrzebę uległości i dlaczego korzystają z usług pań, które mają za zadanie ich upokarzać, dominować i robić im krzywdę? I wbrew pozorom to nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Dlaczego mężczyźni korzystają z usług domin? O tym dzisiaj porozmawiamy i jest to bardzo ciekawy temat, także zapraszam Cię serdecznie na ten odcinek.
Wiecie, moi drodzy, co jest najbardziej paradoksalne w tym wszystkim? To, że ten temat jest bardzo głęboki. Kiedyś, kiedy myślałam o takich ludziach, to człowiek sobie myślał bardzo prosto, żeby nie powiedzieć infantylnie. Ludzie mają coś z głową, bo jak można pozwalać komuś się bić, poniżać i jeszcze się z tego cieszyć? No ewidentnie coś pod kopułą nie działa. Ale zgłębiając ten temat, wyszło na jaw, że mężczyźni, którzy korzystają z usług domin, mają bardzo dużo cech wspólnych. Praktycznie wszyscy z tych mężczyzn zajmują bardzo wysokie stanowiska, które są również odpowiedzialne i muszą bez przerwy wszystko kontrolować. To jest najczęściej taki facet, który na co dzień zarządza firmą, podejmuje decyzje za setki tysięcy, ma ludzi pod sobą i cały świat na głowie. I w pewnym momencie dzieje się coś niebywałego. On płaci kobiecie, żeby to ona powiedziała mu, co ma robić. Dlaczego on to robi? Wbrew pozorom nie dlatego, że jest słaby. On to robi dlatego, szanowni państwo, że on już nie ma siły być więcej silnym. I tu się zaczyna prawdziwa historia, która mówi o czymś więcej niż to, że on ma coś z deklem. Bo uległość, ta, o której dzisiaj będziemy rozmawiali, to nie jest o keksie, kajdankach czy skórze i pejczach. Tutaj mamy do czynienia z czymś o wiele głębszym, czymś znacznie bardziej ludzkim, z pragnieniem, żeby wreszcie móc odpuścić to wszystko. Żeby ktoś chociaż na chwilę przejął te stery, żeby nie musieć być w końcu tym niezniszczalnym. W międzyczasie przypominam Wam, że ten kanał da się subskrybować, nie jedziemy na wycieczkę do Korei Północnej, także jesteście bezpieczni i zawsze można stamtąd wrócić. No dobrze, jak to było w liceum na polskim? Zaczniemy od charakterystyki postaci. Kim jest taki mężczyzna, o którym dzisiaj rozmawiamy? Oczywiście nie istnieje jeden typ uległego, ale badania pokazują coś ciekawego. One pokazują wspólne wzorce. Są to na przykład osoby bardzo kompetentne, silne, kontrolujące w życiu zawodowym albo rodzinnym. Na zewnątrz taka osoba wykazuje dużą stanowczość, odpowiedzialność i wysoki poziom funkcjonowania, a w środku natomiast pojawia się chroniczne napięcie, potrzeba odpuszczenia kontroli, emocjonalnego oddechu. Często to są osoby nadmiernie racjonalne, introwertyczne, perfekcjonistyczne, które nie mają przestrzeni, żeby spontanicznie móc wyrażać swoje emocje. U domin te osoby znajdują bezpieczny sposób, żeby oddać w końcu tą władzę i poczuć ulgę. Niekiedy to są również osoby z doświadczeniem nadmiernej odpowiedzialności w dzieciństwie, na przykład emocjonalne parentyfikacje, czyli musiałem być dorosły od małego, I w dorosłości taka osoba nie umie odpocząć psychicznie. Poddanie się dominom jest chwilowym powrotem do stanu bezpieczeństwa bez brania odpowiedzialności. I tutaj, tak jak powiedziałam, nie chodzi o sam keks, a raczej o występowanie wielu skomplikowanych mechanizmów psychologicznych. Przede wszystkim jest to kontrolowane oddawanie kontroli. Zauważcie proszę jedną rzecz. Paradoksalnie osoba uległa, ona nie traci kontroli w takiej sytuacji, tylko ona dobrowolnie ją oddaje. A to jest ogromna różnica. A z kolei to oddanie kontroli uruchamia bardzo głęboki mechanizm psychiczny, regresję w bezpieczeństwie. Dzięki temu psychika takiej osoby może sobie pozwolić na to, żeby odpuścić napięcie, przestać w końcu analizować, poczuć się prowadzoną i wejść w emocjonalny stan bycia zaopiekowanym. Można powiedzieć, że to jest coś na kształt resetu emocjonalnego, ale jest to w pełnej świadomości i przy zachowaniu bardzo konkretnych zasad, ponieważ tam w tej relacji pomiędzy nimi panują jasno ustalone zasady gry, których żadna ze stron nie może złamać. Musi tam również istnieć bezgraniczne zaufanie pomiędzy tymi dwoma jednostkami. Drugi mechanizm, który tutaj ma miejsce, to przeżywanie kontroli jako troski. W kontekście B D S M, kiedy ktoś wydaje polecenie, a druga oso- osoba się temu poddaje, temu poleceniu, mózg nie interpretuje tego jako ujarzmienie, tylko jako oddanie się w opiekę. Być może to brzmi dziwnie, ale tak po prostu jest. I to budzi bardzo pierwotne poczucie bezpieczeństwa oparte na zaufaniu. Czyli ta osoba odczuwa coś takiego, że ktoś widzi mnie w całości, zna moje granice i po prostu nade mną czuwa. Pomimo że ja mu pozwalam przejąć tą kontrolę, on nie przekracza moich granic, które są bardzo wyraźnie zresztą ustalone. W neuropsychologii mówi się, że taki stan aktywuje układ przywiązania, czyli ten sam, który buduje więź emocjonalną w bliskich relacjach. Dlatego bardzo wielu uległych opisuje doświadczenie z dominami jako intymne i oczyszczające, nawet jeśli nie jest to erotyczne. Następnym powodem jest doświadczenie oczyszczenia emocjonalnego, tak zwanego katharsis. Dla części osób sesje B D S M są formą właśnie takiego emocjonalnego oczyszczenia. Kiedy ktoś przeżywa takie emocje jak wstyd, brak kontroli czy uległość w bezpiecznym, dobrowolnym kontekście i otoczeniu, psychika integruje to wszystko w dość zdrowy sposób dla takiej osoby. To może podzia- podziałać podobnie jak terapia przez ciało, chociaż z boku wydaje się to bardzo dziwne i może to się wydawać niezrozumiałe. W tej terapii przez ciało emocje, które były tłumione, zostają w końcu przeżyte i rozładowane. I tutaj jest dokładnie ta sama dynamika. Kolejnym powodem korzystania z takich usług jest po-, poszukiwanie autentyczności.
Wiele osób uległych mówi, że w takich doświadczeniach czują się najbardziej sobą. Dlaczego one się tak czują? Dlaczego one czują się najbardziej sobą w takich sytuacjach? Dlatego, moi drodzy, że one mogą w końcu być niestrategiczne, nie muszą odgrywać swojej roli społecznej, nie muszą być idealne, silne i kompetentne. Nie muszą udawać, robić czegokolwiek na pokaz. W relacji z dominą mają w końcu prawo być prawdziwe, surowe i bez masek. To jest ogromna ulga dla takich osób, które w codzienności funkcjonują w trybie perfekcyjnej kontroli. Nie może tutaj oczywiście zabraknąć naszych ulubionych dragów, czyli hormonów, które także tutaj odgrywają ogromną rolę w tym wszystkim. Mówimy oczywiście o dopaminie, oksytocynie i endorfinach. Takie nasze narkomańskie trio, które już bardzo dobrze znamy. Na poziomie biologicznym uległość, w warunkach bezpieczeństwa oczywiście, powoduje po pierwsze wyrzut oksytocyny, czyli hormonu więzi, po drugie spadek kortyzolu, czyli hormonu stresu i po trzecie wzrost dopaminy i endorfin, podobnie jak po intensywnym wysiłku fizycznym albo medytacji. Dlatego wiele osób opisuje ten stan po tej sesji jako poczucie spokoju, oczyszczenia, ciepła i tak zwanego zresetowania swojej głowy. Jak już widzimy, mam nadzieję, że to widzimy, to nie jest takie czarno-białe zjawisko, jak mogłoby nam się to wydawać. Tutaj nie chodzi tylko o podniecenie czy o adrenalinkę. Chodzi o coś bardziej ludzkiego, o wiele bardziej ludzkiego. Przede wszystkim o bezpieczne poddanie się, czyli doświadczenie, że można być słabym, zależnym, emocjonalnym, a mimo to być w pełni akceptowanym, takim jakim się jest. Chodzi o bycie widzianym, czyli domina widzi tego uległego w pełni, bez masek i bez żadnej obrony. Tam jest również ogromne zaufanie, tak jak mówiłam, czyli jest świadomość, że granice są szanowane, a to daje poczucie kontroli i wewnętrznego spokoju. To oczywiście daje również ulgę i odpuszczenie. Dla ludzi, którzy żyją w ciągłym stresie i pod presją, to jest często jedyny moment oddechu w ich życiu. Tutaj przyszła mi do głowy jeszcze jedna analogia i kolejny, jeszcze głębszy i najprawdopodobniej często w ogóle nieuświadomiony powód, dla którego wielu mężczyzn ucieka się do tego rodzaju terapii, powiedzmy. Mężczyźni czują na sobie ogromną presję tego, jakimi mają być, a tego, jakimi absolutnie nie mają prawa być. Mężczyźni muszą być zawsze twardzi, nie okazywać nigdy słabości, nie pozwalać sobie w ogóle na nią, panować zawsze nad sytuacją. A ponieważ nikt z nas nie jest robotem i takie emocje zawsze będą się pojawiały, to mężczyzna, który je zdusi i nie nauczy się radzenia sobie z nimi, będzie musiał gdzieś to w jakiś sposób wyrazić. Mężczyźni są często nauczeni, że kontrola równa się bezpieczeństwo, emocjonalność to jest zagrożenie, a jakakolwiek uległość to jest po prostu wstyd. I to z kolei prowadzi do wewnętrznego rozszczepienia.
Na zewnątrz mamy wizerunek silnego, pewnego siebie mężczyzny, a wewnątrz jest zmęczony człowiek, który już po prostu nie ma siły tego trzymać wszystkiego w ryzach. Ponieważ w przyrodzie nic nie ginie i zawsze wszystko wyjdzie na wierzch prędzej czy później, bo musi wyjść, to właśnie dlatego wielu mężczyzn znajduje ogromną ulgę w takich usługach. U takich mężczyzn kontakt z kobietą dominującą bywa symbolicznym sposobem na zdjęcie tej swojej zbroi. To nie jest ucieczka od siły, tylko to jest chwilowe uwolnienie od, się od tej roli i tej presji, którą narzuca między, na, między innymi kultura i społeczeństwo na tych mężczyzn. Mechanizm mniej więcej wygląda w ten sposób. Nie mogę być słaby w domu, w pracy, wśród znajomych, ale tutaj, w tej kontrolowanej przestrzeni, mogę wszystko puścić i odpuścić. I to jest moment ogromnego rozluźnienia psychicznego, który pozwala ciału i psychice odetchnąć. Wbrew pozorom nie chodzi o samo upokorzenie, chodzi o uwolnienie z presji bycia silnym przez cały czas. Nie wiem, czy odbieracie to w ten sposób, ale dla mnie osobiście jest to bardzo fascynujący temat. I bardzo dziękuję pewnemu panu, który <clears throat> napisał komentarz odnośnie tego, dlatego że ten temat jest naprawdę ciekawy i głębszy niż mogłoby się wydawać z boku. W terminach Junga też uległość jest częścią tak zwanego cienia. To jest w ogóle bardzo ciekawa teoria, polecam Wam sobie o tym poczytać, bo to się przydaje w wielu innych sytuacjach i problemach. Czyli te cienie, ta, ta strona psychiki, której my nie dopuszczamy do świadomości, dlatego że nie pasuje nam do naszego obrazu siebie. Mężczyzna, który w każdym aspekcie swojego życia jest liderem, autorytetem, ojcem, osobą decyzyjną, przywódcą, bardzo często w cieniu, w tym swoim cieniu ma potrzebę poddania się. I nie dlatego, że on chce stracić swoją godność, tylko dlatego, że jego dusza, można powiedzieć, pragnie równowagi. My wszyscy dążymy podświadomie do tej równowagi w jakiś sposób. Tam, gdzie przez lata on musiał kontrolować, jego psychika zaczyna domagać się doświadczenia utraty kontroli. Czyli to jest forma powrot, powrotu do tej właśnie równowagi, o której mówiłam. I dlatego uległość może mieć też funkcję uzdrawiającą wbrew pozorom, bo ona integruje to, co zostało odcięte, czyli emocjonalność, bezbronność, zaufanie i tak dalej. W takiej relacji z kobietą dominującą dzieje się masa rzeczy i mechanizmów, równie fascynujących jak cały ten temat. Te mechanizmy to jest rozbrojenie ego, czyli pozwolenie sobie na zdjęcie w końcu tej swojej maski, symboliczne odwrócenie ról, czyli kiedy ktoś inny przejmuje ster, a ja mogę wtedy odpocząć od siebie i od wszystkiego, i doświadczenie bezpieczeństwa w zależności. Coś, czego większość mężczyzn nigdy nie doświadczyła, pomi- może pomijając swoje dzieciństwo, ale to nawet też często się nie zdarza. No i oczywiście wcześniej przeze mnie wspomniane takie piękne słowo katharsis, czyli emocjonalne oczyszczenie przez ekspresję uległości albo podporządkowania. Pamiętajcie, moi drodzy, w życiu wszystko musi gdzieś wyjść i zawsze wyjdzie, ponieważ nie da się uciec przed samym sobą. Możemy uciekać, ale niestety nie możemy uciec od siebie samego.
I jeżeli człowiek przez całe życie będzie tłumił potrzebę bycia słabym, potrzebę bycia prowadzonym, potrzebę zaufania komuś, no to prędzej czy później psychika i ciało zaczną się tego domagać w inny sposób, poprzez frustrację, napięcie, zaburzenia emocjonalne, a czasem nawet somatyczne objawy chorób. chorób. B D S M bywa jednym z niewielu miejsc, gdzie ten niedozwolony kawałek męskości może znaleźć to swoje ujście w sposób świadomy, bezpieczny i kontrolowany. Wnioski z tego, moi drodzy, można wyciągnąć następujące. Wbrew pozorom, dla wielu mężczyzn uległość w relacji B D S M to nie jest fantazja o byciu zdominowanym czy upokorzonym, tylko to jest symboliczny powrót do kontaktu z własnym człowieczeństwem, ze swoją wrażliwością, bezbronnością, zaufaniem i autentycznością, ponieważ każdy z nas ma w sobie takie cechy i takie potrzeby. Nieważne, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta. Jeżeli nie będziemy umieli tym zarządzać w sposób świadomy i mądry, to wyjdzie to z innej strony. I będzie potrzebny taki moment, kiedy będą mogli nie udawać niczego i nikogo, tylko po prostu być sobą i ten stan właśnie dlatego jest taki uwalniający dla nich. Moi drodzy, podsumowując ten temat, w dzisiejszym odcinku porozmawialiśmy o tym, że uległość mężczyzn w relacjach B D S M to nie jest ani słabość, ani dziwactwo, ale bardzo często to jest głęboka psychologiczna potrzeba odpuszczenia kontroli. To nie jest historia o kinkach, tylko o presji, o samotności w odpowiedzialności bardzo często i o tym, jak psychika zawsze szuka równowagi, kiedy nie ma już siły dźwigać swojej zbroi. I ten odcinek, wbrew pozorom, wbrew temu, co mogłoby się wydawać wielu z Was, on nie jest o upokarzaniu. To jest odcinek o człowieczeństwie, którego nikt nigdy nie nauczył Was wyrażać. Jeżeli, moi drodzy, ten odcinek dał Wam do myślenia, podobał Wam się, albo po prostu lubicie, kiedy rozmawiamy tutaj o trudnych tematach, bez owijania w papier, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Ten kanał nie gryzie, nie wysyła Was do Korei Północnej, tak jak mówiłam, i nie każe kupować garnków za pięć tysięcy złotych. Za to daję Wam, myślę, sporo perspektywy, dlatego proszę kliknąć, żeby nie gubić kolejnych wartościowych odcinków. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Dajcie znać w komentarzach, czy macie takie doświadczenia, co o tym myślicie, czy zgadzacie się z tym, co powiedziałam, czy to dla Was ma sens, czy może macie zupełnie inne zdanie na ten temat. Porozmawiajmy, podyskutujmy i może ja się czegoś ciekawego też dowiem od Was. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!